Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Myślę, że część z Was, moich widzów retromaniaków, ma podobny problem jak ja. A problem jest taki, że nasza druga połówka, ta ładniejsza, ma problem z tym, że nasze retro sprzęty, czy to komputery, konsole, kartridże, dyskietki, znajdują się już praktycznie w całym domu, w każdym pokoju, w każdej szafie, w każdej komodzie, w każdym biurku, na strychu, w garażu, w piwnicy. I jedyne miejsca, gdzie jeszcze tych rzeczy nie ma, to jest kuchnia i łazienka, aczkolwiek jest to do przemyślenia. I ja naprawdę nie kumam, skąd się bierze to halo, te jakieś pretensje i spiny tym wywoływane. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Atari 520 STE, które leży sobie w szafie obok t-shirtów, nie wygląda pięknie. Czy Atari 1200 XL, które jest u Zuzi w pokoju i po prostu doskonale się wkomponowuje w taką szafeczkę z Ikei, też nie wygląda zarypiście. Albo na przykład po co Zuzi w jej szafie są te najwyższe tam miejsca? I tak tam nie dosięga, więc to jest no, lokalizacja stworzona dla retrosprzętów. A Piotrusia pokój? Kiedyś sam Piotruś do mnie podszedł i mówi: tato, ja mam taką dużą szafę, a mam takie małe ciuszki, nie chciałbyś sobie tam czegoś włożyć u mnie do szafy z twoich sprzętów? No to dałem Piotrusiowi tam telewizor 22 cale CRT. No i tak sobie stoi i też jak się otworzy tą szafę, żeby mu jakieś ciuszki wyciągnąć, no to po prostu widać ten piękny ekran. No, albo sypialnia. 90% tej sypialni to jest to łóżko, te szafki nocne, jakiś taki dywan misiowaty, nie wiem po co na tej podłodze, a te 10% to jest ta właśnie moja tutaj komoda, to biureczko. 10%. I też halo, że to tyle miejsca tutaj zajmuje, że stoją tutaj 4 komputery. A naprawdę nie wierzę, że jakbyście byli tutaj w mojej sytuacji, kładziecie się do łóżka ze swoją kobietą, gdzieś tam się już przytulicie, przygasicie sobie światło, robi się taki nastrój i po prostu patrzycie przed siebie, a tutaj widzicie jednego maka, drugiego maka, tutaj atarynkę. No, widok piękny, człowiek się momentalnie odpręża, no, podelektuje się tym widokiem chwilkę, no i łatwiej od razu zasnąć, więc naprawdę nie kumam, o co te pretensje. No ale dzisiaj dostałem kolejną żółtą kartkę od Reni. Postaram się to Wam pokazać, jak to wyglądało, jak zacytować. Masz to dzisiaj ogarnąć! No i tak się muszę zabrać za te moje sprzęty, za te wszystkie szafy, skompresować to jakoś. Mam odzyskać sporo miejsca w tych szafach.
Następna kartka będzie już czerwona, także zabieram się do roboty. Dobra, prezentację tego wszystkiego, co wygrzebałem z szaf, z komód, z każdego pokoju i naznosiłem do sypialni. Zaczniemy od mojego tutaj biurka, na którym montuję. No, czyli mój komputer do montażu, tamten iMac G4. Tutaj tak z ciekawości Wam pokażę. Patrzcie, jakie zdjęcia <laughs> znalazłem swoje z przedszkola. Tutaj Tomuś Indianin i Tomuś Muchomorek. <laughs> Dobra, ale lecimy z tym, co teraz tutaj za mną się znajduje na podłodze, bo jest tego totalna rzeźnia. Dobra, zaczynamy obrót. Na początku płyty Blu-ray z kopiami moich filmów, które mam na kanale. No jest tego troszkę już kilkaset gigabajtów. Retro PC, troszkę kamerę podniosę. Moja komoda, na której nagrywam materiały, z atarynką, dwa joye, jakieś tam kartridże do Jaguara, telewizorek. No i uwaga, teraz przejdę tutaj i zaczynamy jechać po kolei. Tutaj głównie widać kartridże do Super Nintendo i Nintendo 64. W tym Easy PC są jakieś tam gazetki na zasadzie Times Atari, Świata Atari. Tutaj prezenty od Szpunty, czyli joye, trackballe, pady takie zastępcze do konsol, do peceta. Tutaj bliżej łóżka, no już widzicie konsole Atari STE, magnetofony, Atari 7800, tam w pudełeczku pod nim jest 2600, zasilacze, część jeszcze gazet, gry, które tam moje ulubione w boksach Diablo, wszystkie części i jakieś tam jeszcze jakieś inne, nie wiem <laughs> dokładnie, co tam jest. Tutaj handheldy, widać Lynxa, Game Boya, jajeczka. No i teraz zaczynają komputerki. Obok STE jest 1200, Commodorek, Mega ST, Texas Instrument, klawiaturka do Megi, zasilacz z Amigi, zasilacz z Commodorka, kupę dyskietek 5 1/4 cala, dyskietki 3,5 calowe do STK.
No tyle się tego nazbierało. Teraz <laughs> muszę to wszystko jakoś skompresować i sprawić, że będzie tylko i wyłącznie w szafie w sypialni i niewielka część u Duli. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mam czas do 22, a jest godzina, proszę ja Was zerknę, 17:30. No mam nadzieję, że to ogarnę, ale jak widzicie, nazbierało się tego trochę. Nawet nie wiedziałem, że tego aż tyle jest, bo tak przez czas istnienia kanału przybywało, przybywało. Wiele prezentów od Was, no i nazbierało się tyle. Dobra, przełączę jeszcze na szeroki kąt. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No i ja się biorę się do roboty. 3 godziny. <laughs> 3 godziny mi to wszystko zajęło, ale się udało. Zyskałem dwie ogromne przestrzenie w tej szafie. Zlikwidowałem sprzęty, które były u Zuzi na półeczce z Ikei. Misja wykonana. Porządeczek jest. Teraz zostaje mi tylko zrobić jakieś opisy na pudełka fajne, co w tych pudełkach się znajduje, bo kurde, za tydzień nie będę pamiętał. Jestem zmęczony, idę się trochę położyć i podelektować z tego łóżka tym pięknym widokiem moich atarynek, iMaców. Na razie.